Major League Soccer
Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami.
New England Revolution.
Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Nashville S C.
Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe.
Here is how Nashville S C are lining up.
Na pewno będzie bardzo ciekawie. Ten mecz z pewnością dostarczy nam wielu niezapomnianych emocji. Zapraszamy.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu.
Willis.
Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
forty-four, Brent Kallman. Number five, Jack Mayer.
Aby wygrywać w piłkę, trzeba strzelać gole. A to ekipie gości wybitnie nie idzie.
Jacob Shaffelburg.
W zdobytych bramkach są na szarym końcu ligi.
sixteen, Yearwood.
Goście w tym sezonie są zupełnie nieszkodliwi. Strzelają najmniej goli w lidze.
Paul Godoy.
Pytanie, na ile pozwolą gospodarzom, bo kanonady z ich strony się nie spodziewam.
Number nine, Sam Surridge. And number ten, Hani Mukhtar.
A gospodarze dzisiejszego spotkania zagrają takim właśnie składem. Wydaje mi się, że będą tu grać w ustawieniu jeden pięć trzy dwa.
Zdecydowanie stawiają na grę środkiem. W tej strefie mamy w sumie aż ośmiu graczy. Jest tu gęsto, więc powinniśmy się spodziewać krótkich podań. Na bokach zostaje tylko dwóch piłkarzy, którzy formalnie są obrońcami, ale będą zmuszeni operować na całej długości boiska.
Thank you for joining us today.
To może ograniczać możliwości rozciągnięcia gry.
Enjoy the match.
Oto jedenastka drużyny przyjezdnej na to spotkanie. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
O, i to był książkowy odbiór piłki. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Mocno trzyma się na nogach. No i po ataku, dobra interwencja. Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę Państwa. Ale gol! Przepiękne uderzenie z rzutu wolnego. Poezja!
No to spójrzmy jeszcze raz na ten rzut wolny, bo warto. Strzelec uderzył nad murem, piłka mocno skręciła, co jak widać bardzo zaskoczyło bramkarza.
Goal S C.
Prowadzą zatem jeden do zera.
Number ten, Hani Mukhtar.
Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. No ja się wcale nie zdziwię, jeżeli sędzia po tym ślizgu pokaże teraz czerwoną kartkę. No tak, czerwona kartka. Teraz tym ciężej będzie im powalczyć o dobry wynik. Jak na to zareagują zawodnicy osłabionej drużyny?
Dobre pytanie. Najłatwiej byłoby sobie odpuścić, ale wierzę, że pokażą charakter i wolę walki. Są w trudnej sytuacji, grają w osłabieniu, ale to nie musi być koniec nadziei.
Wziął odpowiedzialność za tę akcję, nadal sunie naprzód. No i po ataku zagrożenie minęło. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. Pod presją pozwolił piłce opuścić boisko. Twarde wejście, ale bez faulu. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Dobrze go teraz znalazł. To musi wpaść! I jest! Umieścił piłkę w siatce! Prowadzą teraz już dwoma golami.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
Na razie dwa zero.
Goal for Nashville S C. Number ten, Hani Mukhtar.
Lima. Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Próbuje szczęścia. Świetnie się teraz rzucił i to wyjął. Dobra interwencja obrońcy. Gdyby to dośrodkowanie doszło, mogłoby być groźnie. Jak teraz rozwiąże tę sytuację? Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje sobie odebrać piłki. Fantastycznie to zastopował. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Wrzut z autu. Znakomite, prostopadłe podanie. To jest gol! Tym trafieniem daje zespołowi nadzieję na odrobienie strat. Może teraz pójdą za ciosem, kto wie?
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
A zatem mamy wynik dwa jeden. No i po ataku, dobra interwencja. Lima.
Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Dośrodkowuje w pole karne. Wybija tę piłkę. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę. Sami prowokują przeciwników, by ruszyli do generalnego szturmu. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Szansa na wyrównanie! Mukhtar. Okazja! Nie zepsuć tego! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Daleka piłka z rogu. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Gwizdek i zaczęło się. Ale gol! Przepiękne uderzenie z rzutu wolnego. Poezja! No tak, czerwona kartka. Teraz tym ciężej. Dobrze go teraz znalazł. To musi wpaść! I jest! Umieścił piłkę w siatce! Prowadzą teraz już dwoma. Próbuje szczęścia. Świetnie się teraz rzucił i to wyjął. Fantastycznie to zastopował.
Znakomite, prostopadłe podanie. To jest gol! Tym trafieniem daje zespołowi nadzieję na odrobienie strat. Okazja! Nie zepsuć tego! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów.
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Zdecydowane wejście bez faulu. Mukhtar. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Tak trzeba bronić w szesnastce. Strzał teraz. Piłka w siatce! Wyrównują stan tego spotkania. Proszę Państwa, pokazali, że gra w dziesiątkę nie oznacza automatycznie, że możesz się już tylko bronić.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Odrabiają straty w niewiarygodnym stylu, choć w pewnym momencie już chyba nikt w to nie wierzył. Nie wyszło. Strata.
Attention Sam Chan.
I akcja teraz w drugą stronę.
Please report to guest relations for an important message. Sam Chan to guest relations, please. Thank you.
Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Lima. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem.
Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Godoy. Zbyt łatwo oddana piłka. Kessler. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Obiecująca wrzutka. I teraz ta centra pada łupem ekipy przeciwnej. Uwaga, nie może dopuścić do straty. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Gra przerwana. Stały fragment dla drużyny przeciwnej.
Substitution for the hosts. Leaving the match,
I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki.
to be replaced by number fifty-four, Sean Davis.
Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Z taką grą chyba chcą zaprosić do pressingu. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Czy z tego będzie gol? Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca?
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku.
ten, Hani Mukhtar.
Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Udane wejście, akcja przerwana. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Będzie ostateczny cios! Kessler. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
Naprawdę nie spodziewałem się, że w ostatnich minutach padnie jeszcze bramka, która rozstrzygnie losy spotkania. Piłka to jednak zaskakujący sport.
Ale gol! Przepiękne uderzenie z rzutu wolnego. Poezja! No tak, czerwona kartka. Teraz tym ciężej. Dobrze go teraz znalazł. To musi wpaść! I jest! Umieścił piłkę w siatce! Prowadzą teraz już dwoma. Próbuje szczęścia. Świetnie się teraz rzucił i to wyjął. Znakomite, prostopadłe podanie. To jest gol! Tym trafieniem daje zespołowi nadzieję na odrobienie strat. Okazja! Nie zepsuć tego! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów.
Strzał teraz.
Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Czy z tego będzie gol? Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?